Dwujęzyczność. Co to w ogóle jest? 16 i 17 października obchodzimy Polonijny Dzień Dwujęzyczności. W tym dniu Polacy mieszkający za granicą celebrują polski język i kulturę. Święto zostało zainicjowane w Stanach Zjednoczonych przez Dobrą Polską Szkołę w Nowym Jorku i Fundację Edukacja dla Demokracji w 2015 roku. Dwujęzyczność to używanie dwóch języków w podobnym stopniu, czyli na przykład mówienie, czytanie, pisanie po holendersku i po polsku. Tak samo dobrze. Niektóre osoby tylko mówią w jednym języku albo znają go tylko biernie, czyli rozumieją, ale nie potrafią mówić. Bilingwizm ma bardzo szerokie spektrum. Oczywiście najlepiej, kiedy dziecko, a potem dorosły, posiada wszystkie wyżej wymienione umiejętności. To jednak wiąże się z ciężką pracą rodziców. Dwujęzyczność, rozumiana współcześnie, dotyczy przede wszystkim osób, które wychowały się w rodzinach, które mieszkały za granicą lub miały rodziców mówiących w różnych językach. Ale oryginalnie występuje ona w regionach, które są zróżnicowane etnicznie. Tam, gdzie występuje kilka języków oficjalnych, a do tego ludzie posługują się dialektem lub językiem swojego plemienia. Nie jest to jakiś nowy trend, ale coś, co występowało na świecie od dawna. Na temat bilingwizmu istnieje wiele mitów, które mają negatywny wpływ zarówno na edukację dzieci imigrantów poprzez forsowanie języka danego kraju kosztem języka rodziców, ale również jeśli chodzi o opinię społeczną. Przez wiele lat uważano, że dzieci mówiące w dwóch językach mówią niepoprawnie, gorzej się uczą i są mniej kreatywne. Aktualne badania mówią coś zupełnie innego. Dwujęzyczność nie powoduje problemów, a wręcz ma wiele plusów. Na przykład w Wielkiej Brytanii dzieci z rodzin, w których mówi się w różnych językach, osiągnęły dużo lepsze wyniki z matematyki i języka angielskiego.
Oczywiście nie jest tak, że dwujęzyczność nie sprawia problemów, ale nie odbiegają one bardzo od tego, z czym mierzą się dzieci mówiące tylko jednym językiem. Czasem są po prostu inne niż dzieci jednojęzycznych. Zarówno jeśli chodzi o problemy z wymową, ale również o to, jak szybko zaczynają mówić. Powoli bilingwizm zaczyna być czymś, do czego dążą nawet rodziny, które posługują się tylko jednym językiem. Zaczęło się pojawiać rozróżnienie na dwujęzyczność naturalną i sztuczną, czyli taką, w której rodzice starają się od samego początku mówić do dziecka, pokazywać mu bajki i piosenki w więcej niż jednym języku. Wychowanie dziecka dwujęzycznego to zdecydowanie dużo pracy, ale na pewno warto. Zwłaszcza jeśli wynika to u nas z przyczyn naturalnych. Każda mama i każdy tata chcieliby móc rozmawiać ze swoimi dziećmi w swoim języku. Dlatego ważna jest konsekwencja, bo to, czy dziecko mówi w naszym języku, zależy od rodzica. Ponadto nie można o tym myśleć jako o problemie, ale raczej o czymś, co można dodatkowo dać dziecku. Zwłaszcza, że w dzisiejszym świecie znajomość języków to ogromny plus. Nowe słowa, które pojawiły się w tym podcaście. Umiejętność. Możliwość robienia czegoś, na przykład mówienie, czytanie, ale też jazda na nartach. Zróżnicowanie. Różne inne. Plemię. Grupa osób mieszkających w jednym miejscu, mówiąca w jednym języku i mająca takie same tradycje. Na przykład plemię natywnych mieszkańców Ameryki. Opinia społeczna. Zdanie, jakie ma grupa ludzi mieszkających w jakimś miejscu. Niepoprawne, niedobre, błędne. Dążyć do. Starać się coś osiągnąć. Dążyć do celu. Znajomość. Wiedza o czymś lub umiejętność. Na dziś to wszystko. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.